I rozwój gminy był zrównoważony, a monitorowany był ten wskaźnik zadłużenia. Aktualnie mogę powiedzieć, że kolejne 2,5 miliona trafi bezpośrednio do naszego budżetu w 2024 roku, ponieważ wygraliśmy tutaj sprawę z Pecewicami, z zakładem Pecewic i to zasili budżet gminy. Jest to duża kwota. Wtajemniczeni, którzy uczestniczyli w sesjach i wiedzą, o co chodzi, Pecewice w pewnym momencie przestały płacić podatki.
Zakład Pecewice.
Mówiąc o tym, że
Panie wójcie, zakład Pecewice, bo mieszkańcy płacą.
tak, zakład Pecewice, tak. Już nie będę opowiadał, ale to też wpływa na to, że ta stabilność i te finanse gminy coraz są lepsze. Jak wiecie, ta strategia też polega na tym, że o dobrym harmonogramie i rozłożeniu spłat kolejnych transz, a także na podwyższeniu dochodów gminy. Serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli będą jeszcze pytania, to będę odpowiadał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi za zabranie głosu. Przechodzimy do następnego punktu. Punkt numer 6. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy Brochów. Uchwała o Radzie Gminy Brochów w sprawie wotum zaufania wójtowi gminy Brochów. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 oraz artykułu 28aa ust. 9 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Brochów po zapoznaniu się z przedstawionym przez wójta gminy Brochów raportem o stanie gminy za 2023 rok oraz po przeprowadzonej debacie nad raportem o stanie gminy za 2023 rok uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Udziela się wójtowi gminy Brochów wotum zaufania za rok 2023. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Uzasadnienie. W sprawie udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy Brochów. Zgodnie z artykułem 18 ust. 2 punkt 4 oraz artykułem 28 ust. 9 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym wójt gminy Brochów co roku przedstawia Radzie Gminy raport o stanie gminy. Raport obejmuje podsumowanie działalności wójta w roku poprzednim, w szczególności realizację polityk, programów i strategii, uchwał Rady Gminy. Nad przedstawionym raportem o stanie gminy przeprowadza się debatę. Zgodnie z ustawą o debacie mają prawo zabrać bez ograniczeń czasowych głos radni oraz mieszkańcy, którzy złożyli pisemne zgłoszenie poparte podpisami co najmniej 20 osób w terminie nie później niż na dzień przed sesją. Informacja o terminie sesji została umieszczona na stronie WIP w Urzędzie Gminy, a także o możliwości udziału mieszkańców gminy w debacie nad raportem o stanie gminy. W związku z powyższym, że wszystkie zadania zostały spełnione, podjęcie przedmiotowej uchwały uważa się za zasadne. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to proszę o głosowanie. Przystępujemy do głosowania przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała w sprawie udzielenia wotum zaufania wójtowi gminy Brochów została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, ogłaszam teraz 10 minut przerwy.